W tym odcinku przetestujemy sobie wafle ryżowo-kukurydziane o smaku pizzy z firmy Good Food. Tak jak widać, one się prezentują. Tutaj macie firmę, jest to Good Food. Informacje, że są to wafle kukurydziane. Informacje o smaku, jest to pizza. Skład produktu. Wartość odżywczą. Kod kreskowy. Gramaturę są to sto trzydzieści cztery gramy. I daty końca świata. Teraz możemy przechodzić do rozpakowania produktu. Tak jak widać się prezentuje taki jeden wafelek po wypakowaniu. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Ja tutaj wyczuwam dużo ziół. Bardziej to smakuje jak przyprawy, które są dodawane do pizzy. Tutaj macie cena, jest to trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że mają przyjemny ziołowy smak. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że kruszą się podczas jedzenia. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę. osiem na dziesięć i mogę Was zachęcić do jego zakupu. I na dzisiaj to koniec i pa pa!